Integracyjny bieg, warsztaty sportowe i artystyczne, możliwość rozmowy ze specjalistami oraz integracja. Za nami już 11. edycja Tarnobrzeskich Dni Solidarności z osobami chorującymi psychicznie. W tym roku realizowana przez Środowiskowy Dom Samopomocy inicjatywa miała bardzo wymowny motyw przewodni. Było nim hasło "To możesz być ty". Najważniejszym celem cyklicznego wydarzenia jest zwracanie uwagi na potrzeby i problemy osób chorych. Inicjatywa rozpoczęta dekadę temu przez Środowiskowy Dom Samopomocy w Tarnobrzegu i realizowana wspólnie z Tarnobrzeskim Stowarzyszeniem na Rzecz Osób Chorujących Psychicznie Ogniwo systematycznie się rozrastała. W tej chwili to ważne wydarzenie dla całego miasta, bo w obchody angażują się przedstawiciele wielu grup i przede wszystkim mieszkańcy.
Kampania społeczna ma ogromne znaczenie dla nas, dla naszych podopiecznych, dla wszystkich chorujących mieszkańców Tarnobrzega i okolic. I za każdym razem słyszymy od tych, którzy chorują, że dzięki nam odważają się wyjść na ulicę, rozwijać, kształcić, wracać do pracy. Więc generalnie to jest najważniejsze, co przyświeca naszej kampanii społecznej, żeby osoby chorujące stały się częścią, żeby tak zwane zdrowe otoczenie reagowało na nich w sposób adekwatny, a nie lękiem, dystansem, czasami ucieczką.
Kampania społeczna ma łamać bariery i przede wszystkim edukować. Tegoroczne hasło "To możesz być ty" niesie ze sobą ważny przekaz, zwłaszcza dla ludzi zdrowych i uważających, że ten problem ich nie dotyczy.
Biorąc pod uwagę wzrost liczby pacjentów w naszej placówce, czy pacjentów w ogóle w poradniach zdrowia psychicznego, również szkód, które wyrządziła pandemia, jeżeli chodzi o osoby dorosłe, ale także o dzieci i młodzież, chcieliśmy podkreślić, że choroba psychiczna nie ma statusu, nie ma wieku, nie ma płci. Osobę chorującą możemy spotkać wszędzie, i na deskach teatru, i w sklepie, i na ulicy, w galerii. Dlatego też chcemy apelować o to, żebyśmy byli uważni, empatyczni, otwarci.
Jednym z najważniejszych elementów Dni Solidarności jest wyjątkowy bieg. W tym roku Bieg Solidarności odbył się już po raz siódmy. Biegacze mieli do pokonania około 5 kilometrów. Byli zawodnicy, którzy chcieli powalczyć o zwycięstwo, ale dla większości najważniejszy był sam udział i zjednoczenie się z chorującymi.
Jak zwykle frekwencja spora, ponad 100 osób, 130 zapisanych, prawie wszystkie pakiety wyszły, więc jest dobrze. Pogoda się udała, jak co roku zresztą. Na samym początku moją taką ambicją było to, żeby w tym biegu były chipy, żeby pojawiła się rywalizacja, a jednak z czasem widzę, że dużo lepszą formą jest bieg rekreacyjny, bieg wspólny, gdzie oczywiście ci najlepsi się ścigają, walczą ze swoimi czasami, Ale najważniejsze jest dobiec do końca w fajnej atmosferze, z fajnymi ludźmi.
Bardzo się z tego cieszymy. Co roku jednak limitujemy liczbę biegaczy, ale mamy takie marzenie, że przestaniemy limitować i rzeczywiście pobiegną wszyscy ci, którzy chcieliby. I to jest wspaniałe, że tyle ludzi chce wyrazić gest solidarności. Jest to dla nas najważniejsze, a przede wszystkim najważniejsze dla osób chorujących, które rok w rok biegną także w tym biegu.
Udział osób chorujących i seniorów jest efektem wcześniejszych warsztatów, które prowadził w placówce Michał Harnik. Były także dyżury telefoniczne specjalistów, którzy udzielali porad osobom chorym oraz ich rodzinom. Co jeszcze znalazło się w tegorocznym programie?
Realizowaliśmy projekt trzecią edycję Sztuka Integracji, gdzie seniorzy, młodzież w tym roku po raz pierwszy oraz osoby chorujące brały udział w dwutygodniowych warsztatach tanecznych i malarskich. W naszej placówce zaprezentowane zostaną efekty warsztatów, wystawa malarska, ale w tym roku także postawiliśmy na to, żeby promować w ogóle sztukę osób chorujących. Będzie koncert, będzie poezja. Osoby chorujące, które rozpoczęły aktywność zawodową, a wcześniej uczestniczyły w naszej placówce, będą opowiadać o tym, jak udało im się zdobyć zatrudnienie, jak je utrzymują.
W podjęciu zatrudnienia zyskałem poczucie kontroli nad swoim życiem, świadomość, że choroba nie jest końcem świata, że można normalnie zacząć żyć, rozwijać się i dziś nikt na mnie nie patrzy jak na chorego człowieka psychicznie, lecz jak na Janka, który jest uśmiechnięty, radosny i samozadowolony.
Dodatkowo w tym roku w naszej kampanii promujemy nowy zawód dla osób, które przeżyły kryzys psychiczny, mianowicie asystent zdrowienia. Mamy okazję spotkać się z asystentami zdrowienia, panem Łukaszem, panią Dominiką, którzy pracują w Centrum Zdrowia Psychicznego w Sandomierzu.
Z każdym rokiem udaje się docierać do kolejnych osób, zarówno tych mających problemy, jak i tych, którzy chcą wyrazić swój gest solidarności. Tarnobrzeskie Dni Solidarności spełniają swoją rolę i powodują, że osoby chorujące są zupełnie inaczej postrzegane przez społeczeństwo.
O tym mówią nasi podopieczni, czy osoby chorujące, które znamy, a niekoniecznie są uczestnikami zajęć naszej placówki, bo rzeczywiście mówią, że wrócili do dawnych znajomości, odnowili je, odważyli się wyjść. Dlatego myślę, że sprzyja otoczenie społeczne. Badania pokazują, że im bardziej to otoczenie społeczne jest wspierające, tym lepsze efekty W zdrowieniu tych osób, lepsze rokowania dla tych osób. To nie tylko środowisko rodzinne, ale otoczenie. Pamiętajmy o tym.
Najfajniejsze w tym całym biegu jest to, że nie biegną tylko osoby zdrowe, ale przede wszystkim osoby chore i te proporcje, gdzie kiedyś były praktycznie nieduże, bo różnica była spora, było powiedzmy 90% do 10%. Dzisiaj mamy prawie pół na pół, także jest coraz fajniej, coraz więcej osób z problemami włącza się w tą akcję, idzie, biegnie i myślę, że ten gest solidarności z każdej strony jest bardzo istotny.